Witam serdecznie na kanale Rich Zone. Zanim przejdziemy do głównego tematu tego filmu, chciałbym poruszyć kilka istotnych spraw. Pierwsza z nich dotyczy niesamowitego zjawiska, jakie miało niedawno miejsce. Kanał ten prowadzę od pół roku i przez te pół roku zasubskrybowało mnie trochę ponad 100 osób. A przedwczoraj wydarzyła się rzecz nietypowa. W ciągu 3 godzin zyskałem ponad 60 widzów. Szkoda, że nie widzieliście mojej miny, jak za każdym razem odświeżałem stronę i przybywało kilku kolejnych widzów. Zastanawiałem się dlaczego. Dlaczego wystąpił tak nagły skok? Nie musiałem długo szukać, ponieważ już jakiś czas temu miałem podobny przypadek. Mianowicie użytkownik Minecraft Polska tylko wspomniał w jednym ze swoich filmów, bodajże w jego pierwszym vlogu, że potrafi świadomie śnić. I <laughs> samo to wystarczyło, by przybyło mi kilkunastu widzów. Dlatego pierwszym miejscem, o którym pomyślałem, był właśnie jego kanał. No i nie myliłem się. Dlatego chciałem mu z tego miejsca serdecznie podziękować. Swoją drogą to ciekawe, jak wielką moc mają słowa ludzi prowadzących tak duże kanały z tak dużą ilością widzów. Wiem, że pewnie te liczby was śmieszą, 269 widzów, co to jest, ale wiedzcie, że dla mnie to naprawdę dużo. To, co robię, sprawia mi przyjemność, a to, że przy okazji jest kilka osób, które to oglądają i podoba im się to, co robię, dodatkowo mnie motywuje. To chyba tyle. A dziś będzie ciekawie. Otóż to, o czym będę mówił, będzie na końcu wzbogacone zagadkami, które rozciągną wasze mentalne mięśnie. Ostrzegam, że nie są to zagadki typu jak witają się papieże. Są to zagadki, w których trzeba naprawdę trochę pomyśleć. Aha, pamiętajcie, że będą one widoczne tylko kilka sekund, dlatego gdy się pojawią, włączcie pauzę, żeby je wykonać. Odpowiedzi do nich podam na końcu. Swoją drogą niedawno czytałem, że jakiś profesor odnalazł 70 tysięcy testów na inteligencję napisanych przez 11-latków, którzy dziś mają po 70 lat. A co ciekawe, udało mu się dotrzeć do 1500 z nich i zaproponować, by jeszcze raz napisali test. Badani zdobyli średnio o 10 punktów więcej, ale można było zauważyć, że osoby, które przez cały ten czas, przez całe swoje życie były aktywne intelektualnie, osiągnęły najwyższą poprawę wyników. Dlatego właśnie wydaje mi się, że trzeba trenować umysł przez całe swoje życie, tak samo jak ciało. A teraz, tak jak obiecałem, kilka zagadek. Każda z nich wymaga innego sposobu myślenia. Należy odpowiedzieć na nie w pamięci, bez żadnych obliczeń. Zagadka pierwsza. Jasiu wrócił do domu. W ogródku przed domem znalazł 7 kamyków, marchewkę i mokry szalik. Dlaczego Jasiu płacze?
Zagadka druga. Na stole leży tort czekoladowy. Każdy z ośmiorga gości chce dostać taki sam kawałek. Tort możesz przekroić jedynie 3 razy. Jak to zrobisz? Zagadka trzecia. Przesuń tylko 3 kreski, żeby stworzyć 5 trójkątów. Zagadka czwarta. Pokój ma wymiary 30 metrów na 12 metrów na 12 metrów. Ile metrów wynosi najkrótsza droga od pająka do muchy, jeżeli pająk znajduje się metr nad podłogą, a mucha metr pod sufitem? Zagadka piąta. Linię o długości 12 metrów przymocowano do szczytów dwóch 8-metrowych tyczek. Linia wisi w taki sposób, że w najniższym miejscu znajduje się 2 metry nad ziemią. Jaka jest długość między tyczkami? Zagadka szósta. Podróżny musi znaleźć jedną osobę, która mówi prawdę. Wie, że po jednej stronie drogi znajduje się kraina prawdy, gdzie wszyscy mówią prawdę. Po drugiej stronie zaś kraina fałszu, gdzie wszyscy zawsze kłamią. Pyta więc pana A i pana B, po której stronie żyją. Pan A mówi, że pan B twierdzi, że mieszka w krainie prawdy. Czy pan A mówi prawdę? Zagadka siódma. Basen ma kształt kwadratu o powierzchni 90 m2. Jak można zwiększyć powierzchnię basenu do około 3600 m2, aby wciąż miał kształt kwadratu, a drzewa pozostały nieścięte i nieotoczone wodą? Mam nadzieję, że poradziliście sobie z tymi zagadkami. A teraz odpowiedzi. Zagadka pierwsza. Jasiu płacze, bo niestety roztopił mu się bałwan. Zagadka druga. Najpierw za pomocą dwóch cięć kroimy tort na 4 równe części, a ostatnim cięciem dzielimy go na pół, ale w poziomie. Tym samym mamy 8 równych kawałków. Zagadka trzecia. Powinno to wyglądać tak. Zagadka czwarta. Najkrótsza droga wynosi 40 metrów. Zagadka piąta. Tyczki muszą się stykać, zatem odległość wynosi 0 metrów. Zagadka szósta. Oczywiście pan A mówił prawdę. Zagadka siódma. Należy obrócić basen o 45 stopni, żeby drzewa znalazły się na środku przedłużonych boków. Napiszcie w komentarzach, ile poprawnych odpowiedzi udało się Wam zaznaczyć. To już wszystko w tym odcinku, a już niebawem kolejna część zagadek. Pozdrawiam serdecznie.